Dzień dobry. Pytał mnie ktoś w listopadzie, czy będzie w tym roku prezent przedświąteczny w postaci nagrania któregoś z moich opowiadań. Powiedziałem, że nie, że nic nowego nie napisałem. Ale potem uświadomiłem sobie, że mam tych opowiadań sporo i większość nie była jeszcze prezentowana publicznie, zwłaszcza w formie nagrań wideo. No więc spośród tych niepokazywanych wybrałem Wolną Sobotę, tytułowy tekst kolejnego, trzeciego tomu moich opowiadań, który jest co prawda przygotowany do druku, ale pewno nigdy się nie ukaże. Akcja tym razem nie wiąże się z czasem świątecznym, a miejscem akcji jest Podhale, a dokładniej jedna z miejscowości, którą z uwagi na sąsiedztwo okolicznych jezior nazwałem Jeziorną. W topografii początkowo inspirował mnie Krauszów. Głównych bohaterów znajomi poznają z łatwością. Nieznajomym zdejmowanie im masek niewiele da, więc nie rozwijam tego tematu. Poza tym wstępem przewiduję sześć odcinków, emitowanych codziennie o dwudziestej pierwszej i rozsyłanych moim prenumeratorom. Inni mogą sobie poszukać nagrań na YouTubie albo na mojej stronie W W W. Ostatni odcinek wyemitowany zostanie dwudziestego trzeciego grudnia. A więc zaczynajmy. Droga ostro wspina się pod górę, ale motocykl Kawasaki świetnie sobie z nią radzi. Zaczyna padać, zbiera się na burzę. Jest wolna sobota, ale Elżbieta, rejonowa położna z Nowego Targu, jest w pracy. Ma zająć się nowo urodzonym obywatelem Jeziornej. Jedzie na pierwszą wizytę. Towarzyszy jej mąż, Michał, z zawodu inżynier.